Cześć kochani, tutaj Mami. Witajcie bardzo serdecznie w filmie, który pojawia się cyklicznie, bo powiedziałabym, że co zmianę pór roku. No i teraz przejdziemy dzisiaj przez jesień i zimę, czyli moje plany zakupowe. Od razu mówię, że to nie jest tak, że ja wszystko kupię, być może kupię jedną trzecią, być może prawie nic, ale tak szczerze chcę się z Wami podzielić, co jest na tej mojej liście zakupowej na najbliższe miesiące, bo ona już powstała. Niektóre rzeczy znam konkretnie, niektóre rzeczy, uwaga, już kupiłam i będę Wam mogła wreszcie polecić coś konkretnego i fajnego, bo ten temat się w filmach przewijał, co Wy mi polecaliście, czego ja szukałam i tak dalej. I tak szczerze powiedziawszy, od razu lecę do Was z pytaniem, oczywiście co Wy macie na swojej liście zakupowej. Możecie skomentować tą moją, niektóre rzeczy na pewno się Wam nie spodobają i też coś, co zawsze kupowaliście, a w tym roku nie planujecie. I ja od razu zaczynam, ale co roku miałam kalendarz adwentowy i w tym roku nie planuję go kupować. Naprawdę, w tym roku nie będzie słodyczowego kalendarza adwentowego, nie będzie herbacianego i tak dalej, dlatego że grudzień jest dla mnie tak intensywny, że ja i tak tego nie otwierałam na czas. Jeżeli chodzi o batony i słodycze, to ja praktycznie tego nie jem, więc gdzieś to tam chomikowałam po kątach i w tym roku nie dam sobie wmówić, że jakiegoś potrzebuję i nie będzie tego na mojej liście zakupowej, a wy dajcie znać, co tam zawsze macie i nie kupujecie. Mogą to być kurtki, mogą to być buty, coś, co zazwyczaj kupowaliście, a w tym roku sobie odmawiacie świadomie. I już lecimy z rzeczami, z którymi, no cóż, mogę w tym roku się spotkać. Zaczynam od czegoś, o czym Wam już mówiłam, więc będzie takie, mówisz o tym już drugi raz, miałaś to kupować latem i w końcu tego nie zrobiłaś. Ale będzie to szybka piłka, mianowicie majtki bezszwowe bawełniane. Mam firmę, która robi coś takiego, nazywa się bodajże Moraj, wrzucę Wam tutaj zdjęcie, tam jest dwunastopak za jakieś sto czterdzieści złotych i po prostu czekam, aż pojawi się mój rozmiar, czyli S K. Mam nadzieję, że taki po prostu wtedy nie tyle, że wymienię swoją bieliznę bezszwową, ale po prostu kupię od nich, będę mogła Wam powiedzieć, czy to mi się sprawdza, czy nie. Bardzo denerwuje mnie, że gdy wpisuję w wyszukiwarkę bielizna bezszwowa bawełniana, to nagle okazuje się, że nie wiem, na przykład wkładka jest tylko bawełniana, albo tej bawełny jest dziesięć procent, więc bardzo denerwuje mnie tej brak, ten brak konsekwencji przy wpisaniu w wyszukiwarkę bawełniana. Chciałabym naprawdę uzyskać bieliznę bawełnianą. Znalazłam tą firmę, e, chciałam kupić na dniach, ale od pięciu czy sześciu dni czekam na ten konkretny rozmiar, bo jest dostępny tylko X L. Może się pojawi i wtedy naprawdę będę się cieszyć. E, Bezszwowa jest dla mnie teraz w tym momencie najwygodniejsza, najfajniejsza i no po prostu omijam wszystko, co jest szwowe w mojej bieliźnie i sięgam tylko po tą, więc jadę tylko na poliestrze, co jest bardzo złe.
Jeżeli pozostajemy w temacie bielizny bezszwowej, a raczej tego, dlaczego jej potrzebuję, przestałam w ostatnim czasie nosić dżinsy. Owszem, noszę, ale dużo, dużo rzadziej. I z racji tego, że jest teraz plucha, rozpucha, zimno, błoto i tak dalej na polu, to to, co noszę, czyli jasno-szare spodnie, jasno-beżowe spodnie, e, granatowe spodnie, raczej szybko się brudzi, bo po prostu wszystko zostaje mi na tych spodniach i potrzebuję pilnie czarnej bądź brązowej pary spodni, takich w moim stylu. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, bo to jest coś, co noszę od kilku lat i zaczęłam już robić zakupy w tym kierunku. Poczyniłam je w lipcu i sierpniu i w zasadzie wszystkie spodnie, które kupiłam, zwróciłam. To znaczy oczywiście weszło tam Zalando, Answear i tak dalej i wszystko mi w jakimś tam stopniu nie leżało, przez też tą moją śmieszną budowę sylwetki. I jeszcze muszę Wam dodać, że mam brązowe spodnie, wręcz wymarzone na siebie w swojej szafie i uwaga, uwaga, e, kupiłam je po prostu za ciasne, będę z Wami szczera. Nosiłam je w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym e, i nosiłam je naprawdę namiętnie, ale za każdym jednym razem wiedziałam, że one są trochę za ciasne. Mówi się na to usta wielbłąda, chyba tak. Dodatkowo się tutaj jeszcze marszczą i nie wiem, czemu ja się łudziłam, że będą ok. No ok, nie będą. Ja w tych spodniach właśnie trzydzieści cztery mam za duży rozmiar, trzydzieści dwa jest takie prawie na styk, ale mówię Wam też od razu o tym, że będę szukać tych czarnych spodni i brązowych spodni, albo tylko czarnych w sklepach stacjonarnych, bo jednak zamawianie tych wszystkich spodni, które są bardzo porządnie spakowane, czyli przychodzą w folii, przychodzą pospinanym, przynajmniej tak wszystkie moje przychodziły. Przychodzą w papierach, przychodzą jeszcze z tym kartonem po środku, taki naprawdę stok magazynowy. Jak chciałam to przepięknie zapakować i odesłać do sklepu, to naprawdę musiałam się umęczyć, więc po prostu pojadę coś, czego nie robiłam od lat, z moim mężem do galerii i poprzymierzam. Muszę mieć po prostu takie spodnie, po prostu muszę, nie będę tutaj oszukiwać, że nie będę ich kupować i nie mogę odżałować tych brązowych, no ale cóż, no, rozmiaru nie oszukasz. Pewnie będą w projekcie Denko za jakiś czas, to zobaczycie, o czym mówię. Jeżeli chodzi o następną rzecz, to ona jest na mojej liście zakupowej, zakupowo-prezentowej, czyli takiej, którą wysyłam mojemu mężowi na Dzień Kobiet, wysyłam jej rodzinie na urodziny, imieniny. My wymieniamy się listami, co jak dla mnie jest zdrowe i fajne. Już dobre trzy lata. I trzy lata czekam, aż ktoś się nade mną w końcu zlituje i kupi mi te perfumy. I ja wiem, że one są tanie, bo to jest w granicach stu pięćdziesięciu złotych, ale postanowiłam, że jeżeli teraz ich nie dostałam, to po prostu je sobie kupię. Mówię o niczym innym jak o Lolicie Moon Premiere, chyba dobrze teraz powiedziałam, pewnie będziecie wiedzieć dokładnie, o jaki zapach mi chodzi. Tak szczerze powiedziawszy, wyzbyłam się praktycznie wszystkich perfum, mam tylko jedne, chciałabym mieć po prostu jeszcze jeden wybór. Używam szalenie rzadko i to nie oszukujmy się, szalenie rzadko używam perfum, ale chciałabym właśnie mieć te. Te mam też wypróbowane, dlatego że na Notino kiedyś kupiłam próbkę i bardzo mi się podobały. Wydaje mi się, że to już jest taki przeżyty klasyk i jeżeli wejdę w grudzień i nikt mi ich nie kupi, to ja po prostu sobie je sprawię. Nie proszę konkretnie o jedną rzecz, dlatego że chcę mieć mimo wszystko niespodziankę. Prezenty sobie sprawiamy, ale wiecie, nigdy nie wiem, co dostanę z tej listy, więc pożyjemy, zobaczymy, a jak nie zobaczymy, to kupimy sobie sami. Jeżeli chodzi o czapki, tutaj e, ta czapka chyba już była na liście, ale stwierdziłam, że jest za ciepła, żeby kupować ją na lato. E, to dodałam sobie do swojej listy, że jak będzie na Answear, to żeby dali mi znać czapkę zimową. Tak, czapkę zimową, czyli nie poliestrową, ciepłą, grubą i ja zdecydowanie uwielbiam czapki z daszkiem i nieraz jestem bardzo elegancko ubrana i gdzieś ta czapka leci, ta twarz musi być zasłonięta, te włosy muszą być zasłonięte. Zachorowałam na tą konkretną czapkę i myślę, że ta będzie na takiej mojej liście zakupowej. Ona się nie każdemu musi podobać, absolutnie nie, ale już ostatnio miałam ją kupić, po prostu nie mogłam dodać jej do koszyka, bo jej nie było. Może wróci na stan i wtedy dostanę powiadomienie mailowe. Jeżeli nie, to chyba żadną inną beżową czapką nie jestem zainteresowana, więc chciałabym mieć właśnie coś takiego ciepłego na zimową porę, bo ja jestem zmarzluchem, a dokładniej to ja nie jestem takim zmarzluchem jak ja jestem po prostu zimna, to znaczy <laughs> jeżeli się nawet naubieram, to jedyne ciepło, jakie wytworzy mój organizm, jest utrzymywane przez swetry, warstwy, ale to już mniejsza z tym. Ten konkretny produkt chciałabym kupić i tak wiem, że raczej nikomu się nie spodoba, ale i tak wolę to niż tradycyjne takie czapki jakieś z pomponami i tak dalej na zimę. Nie kupuję czegoś takiego na Vinted, dlatego że, uwaga, szukałam, ale ceny były naprawdę zaporowe jak za czapkę noszoną przez kogoś innego. A gdybym tak teraz powiedziała Wam o czymś, co chcę kupić na Vinted i będę szukać na Vinted i od jakiegoś roku to jest taka moja potrzeba zakupowa, że wielokrotnie albo, uwaga, zaraz Wam powiem, o co chodzi, marzłam, bo tego nie miałam, albo wyrzucałam sobie, że tego nie miałam. I uwaga, chodzi mi o czarną marynarkę, ale krótką. Ja noszę rzeczy z wysokim stanem. Do sukienek taliowanych sprawdza się czarna krótka marynarka albo jakakolwiek krótka marynarka. Do moich ultra wysokich spodni sprawdza się czarna krótka marynarka albo jakakolwiek krótka inna marynarka, a czarna jest po prostu dla mnie no, niezbędnikiem w mojej szafie. Bardzo zwracam uwagę, czy to wszystko gra i jakaś taka do pół pupy, że tak powiem, albo jakaś taka mega długa się mnie nie sprawdzi, oversize też nie. I szukam czegoś, co jest Czarną, krótką marynarką, ale wygląda trochę bardziej nowocześnie niż taki, wiecie, żakiet. Znajdę sobie w swoim czasie, wiem, i jestem spokojna, że zrobię to na Vinted akurat, dlatego że na Vinted kupiłam w zasadzie większość marynarek, które mam w swojej szafie. W tamtym roku naprawdę udało mi się zapolować na dwie czy trzy takie z metką, dosłownie z metką. Potrzebuję czegoś czarnego, klasycznego, fajnego, ale jestem spokojna, że znajdę. A mówię, że marzłam, dlatego że nawet ostatnio idąc na koncert chciałam ubrać czarną marynarkę, której nie miałam, więc ubrałam po prostu a, krótki płaszcz bostonkę, czarną, długą spódnicę, e, czarny basic i ubrałabym marynarkę, ale jej nie miałam, więc o tą warstwę było mi zimniej. W nawiązaniu do filmu tego typu na lato, chyba na lato był ostatni, czy tam na wiosnę, mówiłam o basicach i siedzę tu w oczywiście basicu z H and M-u e, poliestrowym, który kupiłam w tamtym roku i o ile brązowy jest jeszcze jako tako, o tyle czarny dobrze wygląda, ale po całym dniu po prostu bym się w nim zaśmierdła, ale udało mi się ostatnio, mówię teraz o liście zakupowej, ale naprawdę udało mi się ostatnio w tamtym miesiącu dokładnie kupić wreszcie basic body w idealnym dla mnie rozmiarze, bawełniane, bez poliestru. Jestem bardzo zaskoczona, bo w stosunku do tej firmy miałam zawsze takie mm, ale mówię o body czarnym i białym, z długim rękawem, basicu, w rozmiarze X S z Even S od chyba, dobrze to powiedziałam, wrzucę Wam po prostu ten mój model, bo na pewno będę mieć go na Zalando Launch i już teraz żałuję, że nie kupiłam innych kolorów. E, szczerze powiem Wam, że zdecydowałam się na czarny i biały, bo stwierdziłam, że tam się nic innego nie może stać złego, ale były też brązowe, były też szare, a ja uwielbiam ten kolor i wiem, że jak to już wejdzie do mojej szafy, tak jak na przykład kupiłam sobie body z krótkim rękawem, to ja w tym będę chodzić non-stop. Jeżeli chodzi o jesień, narzucam na to kardigan i jestem gotowa do wyjścia. I e, jeżeli chodzi o też jesień i zimę, e, to idzie pod coś, to idzie do codziennego użytku, ja w tym chodzę po domu i to po prostu nie może być poliestrowe. I wiem, że mówiliście wtedy o Kosie, mówiliście o H and M i tak dalej, ale jakoś poczułam, że te będą ok i naprawdę dla mnie rozmiarem są ok i są już po kilku praniach, niewielu, ale po kilku i nic się z nimi nie dzieje i body się nie rozpina na dole. Już się nie mogę doczekać, żeby kupić inne kolory e, i wyrzucić te wszystkie moje, uwaga, nie z poliestru nawet, ale na przykład taki basic Sinsaya, który żyje w mojej szafie tylko dlatego, że nie miałam innego basicu, e, bo jest krzywy, źle się układa i ja już powinnam teraz lecieć i nagrywać projekt denko ubrania, szczerze Wam to powiem. No basiki, jak wreszcie trafiłam na coś fajnego, to pójdę w to jak w masło. To byłby idealny film, gdy ja bym tu nie siadła i nie użyła słowa na K. I nie, to nie jest to słowo, o którym myślicie, Bo ja wiem, co się stanie tej jesieni i tej zimy. Ja po prostu wiem. Mimo że co roku obiecuję sobie, że tak się nie stanie i cały minimalizm to rypać, ale i tak wiem, że z roku na rok mam tego coraz mniej w szafie. To musi być wielkie, ciepłe i w tym roku musi mieć kolor. I pokażę Wam coś, co może być absolutnie ohydne po zamówieniu tego produktu, a jeżeli się zdecyduję i zamówię, to, że będzie jednak na mnie dobrze wyglądać i wrzucę Wam to i to jest brzydkie. Ok? Jeżeli chodzi o ten konkretny produkt, to albo czegoś takiego bym szukała zielonego, albo czerwonego. I ten zielony jest już dostępny na Zalando od dwóch lat, bo od tylu lat mam go w koszyku. I nie wiem, czy ja dobrze będę w tym wyglądać, ale potrzebuję zdecydowanie koloru. I taki, jak to się mówi, fun fact u mnie jest taki, że jak ja ubiorę się w coś kolorowego, nie mówię o pomarańczu, ale mówię o czerwieni, o różowym kolorze i tak dalej, to od razu mam trzy punkty do ciepła. Moja mentalność jest taka, że jak widzę w lustrze, że ja jestem w czymś kolorowym, to jest mi od razu cieplej. Naprawdę <laughs> tak jest. To jest chyba nastawienie się mojego mózgu, ale tak jest. I tak się odgrażam i wielokrotnie jest tak, że w tych filmach ja jednak tego nie kupuję i, i super. Natomiast to jest coś, co siedzi mi w głowie od bardzo dawna i ona naprawdę może być na mnie przepotężna i wyglądać źle, ale tak myślę, że jakbym miała czarne buty i czarne spodnie, to wyglądałaby całkiem w porządku, a ja naprawdę cioram te kurtki. Te kurtki ze mną przechodzą wiele. Bardzo wcześnie chodzę już w takich grubszych kurtkach i naprawdę ciągnę z nimi do późnego marca. Zawsze pamiętajcie, że ja jeżdżę autobusem, więc jak na polu jest minus dwa, to ja muszę się przygotować na przejście w minus dwa, minus pięć, nie wiem, trzech kilometrów i po prostu mi musi być ciepło. Ale już koniec tej opowieści i lecimy dalej. Moja niebieska torebka z C C C wygląda już, ona nie wygląda. I już ją próbowałam czyścić, ale kiedyś nosiłam okropne ubrania, to znaczy ubrania, które barwiły i moje ciało, i rzeczy. I jest już zabarwiona i nie bardzo to czymkolwiek wyczyścić. I już tak średnio wygląda. Jest dla mnie też trochę za duża, więc szukam czegoś małego, niebieskiego albo niebiesko-szarego. I teraz szczerze Wam powiem, wiem, że to dla wielu osób jest kicz, ale jak przyjdzie grudzień, przyjdzie rocznica, przyjdzie marzec, bo aż chyba na taki czas będziemy trzymać ten film, to zastanawiam się nad kilkoma modelami z Guessa i Wam je tutaj wrzucę, ale bardzo istotna rzecz jest dla mnie taka, że ja muszę mieć małą torebkę. Ja muszę mieć torebkę, która pasuje do mojego ciała i kiedyś już chciałam kupić sobie torebkę z Guessa, ale wszystkie były po prostu na mnie przy mojej sylwetce po prostu za duże. Myślę, że w końcu zdecyduję się właśnie na niebieską albo szaro-niebieską i to też nie taki neon, coś takiego bardziej zgaszonego, mniej popularnego. A jak będę się decydować, to będę polować. I znowu mogę powiedzieć, że jest tak jak z kurtkami, moi drodzy, w cholerę torebek wyleciało. Ostatnio też widzieliście torebki w projekcie Denko. To nie jest zakup konieczny, do niego wcale nie musi dojść, po prostu mogę nie mieć niebieskiej torebki i będę żyć. Ale e, gdybym miała mieć coś na liście zakupowej, to raczej to. Nie byłabym sobą, gdybym nie opowiedziała Wam o moich wtopach z tamtego roku. Tamten rok i poprzedni rok jeszcze był dla mnie bardzo owocny, jeżeli chodzi o zakupy sweterków na Vinted. Nie idealny, ale bardzo owocny. Udało mi się z moich e, ulubionych firm kupić takie ładne basiki. E, tutaj Wam wrzucę po prostu dwie firmy, które najczęściej brałam pod uwagę. I udało mi się też być sobą, czyli na biały sweterek wylać kawę, niebieski gdzieś zaciągnąć. I to jest dla mnie też potwierdzenie, że ja nie powinnam kupować mimo wszystko sweterków bardzo drogich, nowych w sklepie, bo mnie różne rzeczy plamy, plamowe w życiu spotykają i albo coś z moich rzeczy nigdy nie spotka plamy, albo jak spotka, to jej się nie da doczyścić. Jestem fajtłapą, jeżeli o to chodzi, nie będę kłamać. I oczywiście teraz w tym momencie, gdybym miała wyliczać na palcach, mam granatowy sweterek, taki trochę za duży, ale ciepły. Mam czerwony z łatami na łokciach, ten jest ultra ciepły, mogłabym go nosić zamiast kurtki zimowej i byłby idealny. Mam szary z Ganta, który noszę w zasadzie cały rok, tak szczerze powiedziawszy, bo miałam go nawet yy, jakoś w tym roku latem na sobie wieczorem, więc on jest moim takim niezbędnikiem. I to są w zasadzie moje trzy ciepłe swetry. Wszystko inne jest z jakiejś tam cieńszej bawełny, wszystko inne potrzebuje czegoś jeszcze pod spód. I ja naprawdę będę szukać. Chciałabym znaleźć ten swój biały jeszcze raz, kurczę, bardzo bym chciała. Naprawdę potrzebuję po prostu sweterka i tutaj przyznaję, że ryzyk fizyk. Jeżeli kupię i będzie trochę za mały, to i tak w podsumie, nawet e, licząc, że jeden zakup będzie udany, jeden nie, to wydam mniej niż na nowe ze sklepu. Będzie to coś z drugiej ręki, coś wróci znowu do obiegu i będzie fajnie ze mną funkcjonować, więc polowanie za niedługo się zacznie. E, no cóż, piękna złota jesień w tym roku po prostu nie nadejdzie. I bez tych wszystkich rzeczy, które Wam dzisiaj wymieniłam, no dobra, muszę kupić tą bieliznę, ale tak to też się raczej mogę obyć. Robię tą listę też dlatego, żeby nie trafiały w moje łapska przygodne rzeczy i żeby też wiedzieć mimo wszystko, żeby sobie coś tam kupić, bo są to faktyczne braki w mojej szafie.
Prawie wszystkie, które chciałabym gdzieś stopniowo zapełniać. Bardzo się cieszę, że udało mi się dopaść te basiki. Bardzo się cieszę, że udało mi się znaleźć spodnie dla siebie, ale tych konkretnych kolorów po prostu będę szukać. Jednak lepiej działać według jakiejś konkretnej listy i zdawać sobie sprawę z tych naszych potrzeb.
Że jednak
Ja nam życzę, żebyście nie chorowali. I wiem, że ostatnio to życzyłam, ale ja przeszłam przez ten tydzień bajecznie, dalej nie jestem chora, natomiast u mnie pochorował się nawet pies. Mam pochorowanego już od kilku miesięcy kota, który non stop chodzi do weterynarza, mam chorego pieska i już po prostu, żebyście wy nie chorowali, żeby zwierzaki wam nie chorowały i tego nam życzę. Super odporności, spokoju i przejścia do jakiejś ładnej polskiej złotej jesieni, bo ja słońca to nie widziałam już dawno. Pa, pa kochani, trzymajcie się. Do następnego.